Cześć, Konrad Domański. Zapraszam na test tabletu Prestigio MultiPad Color 8.0 3G. Jak sama nazwa wskazuje, to urządzenie występuje w kilku bardzo żywych kolorach. Tym razem zamiast zaglądać do wnętrza opakowania, mamy tam ładowarkę, przewód USB i tym podobne, pokażemy Wam wszystkie wersje kolorystyczne tego urządzenia. Na pewno mocno interesuje Was dokładny wygląd tego modelu, więc na przykładzie tej wersji sprawdzimy front, tylny panel i krawędzie. Przednie partie tabletu MultiPad Color to przede wszystkim 8-calowy wyświetlacz otoczony czarną, błyszczącą ramką, ale o nim za chwilę. Tuż nad ekranem frontalna kamerka, czujnik oświetlenia oraz głośnik do rozmów. Ściśle z systemem zintegrowane są przyciski Androida, które dopasowują się do orientacji tabletu. Na froncie zauważymy też logo Prestigio. Tylny panel z kolei to już nieco więcej oznaczeń producenta i ikonka NFC, która jasno sugeruje nam, że Color posiada nieco więcej modułów. W lewym górnym rogu naszym oczom ukazuje się główny aparat, niestety bez diody doświetlającej. Prestigio zdecydowało się też na głośnik mono, który z kolei znalazł się w lewym dolnym rogu. Nie zaliczymy go niestety do wyróżniających się elementów. Najważniejsze przyciski, takie jak włącznik, jednocześnie odpowiada za pobudzenie ekranu oraz regulacja głośności, znalazły się na lewej krawędzi, ale na górnej producent postanowił umieścić gniazdo audio oraz zaślepkę, pod którą kryją się sloty na kartę microSIM i microSD. Micro USB wraz z mikrofonem zauważymy na dolnej krawędzi. Ośmiocalowy wyświetlacz o rozdzielczości 1280 na 800p to panel IPS LCD, który charakteryzuje się bardzo dobrymi kątami widzenia i maksymalnym podświetleniem umożliwiającym swobodne użytkowanie na otwartej przestrzeni. Nic złego nie powiemy też o multidotyku i odwzorowaniu kolorów, które są żywe i wyraziste. Prestigio nie instaluje co prawda na system żadnej autorskiej nakładki, mamy tutaj Androida 4.2.2, ale i tak warto przewertować system, bo jest sporo dodatkowych aplikacji. Wśród sporej liczby aplikacji warto wyszczególnić chociażby bibliotekę Prestigio, w której mamy dostęp do całej masy płatnych i darmowych książek. W dodatku pozycje, na które się zdecydujemy, będą później dostępne na naszej wirtualnej półce. Eksplorator z kolei pozwoli nam mieć na bieżąco dostęp do wszystkich wrzuconych na tablet plików, a w niektórych przypadkach przydatny może okazać się też program NFC Task.
Pakiet Office na pewno jest Wam bardzo dobrze znany, ale warto w tym miejscu zwrócić uwagę na wygodną klawiaturę, która jak należy funkcjonuje zarówno w poziomej, jak i pionowej orientacji. Przyciski dobrze reagują na nasz dotyk i w niektórych przypadkach szybkie pliki tekstowe możemy przygotować na przykład na testowanym tablecie. Sklep Prestigio Multistore to wybrane przez firmę aplikacje, niektóre z nich są już dostępne w systemie. Nie zapominajmy też o zaglądaniu do OTA Update i aktualizowaniu tabletu. Warto zajrzeć też dokładnie w ustawienia tego tabletu, a raczej ustawienia Androida. W ustawieniach nasz wzrok w szczególności powinna przykuć zakładka SIM, w której uzyskamy dostęp do karty, którą wciskamy do stosownego slotu. Co ważne, oprócz transmisji danych, z tabletu możemy też dzwonić i wysyłać SMS-y. Wśród modułów, które znalazły się na pokładzie, warto wyszczególnić NFC, dobrze działające Wi-Fi i Bluetooth oraz GPS, co w połączeniu ze stosowną aplikacją umożliwi nam nawigowanie w trasie. Skoro mamy czujnik oświetlenia, wartość podświetlenia ekranu może być regulowana ręcznie albo automatycznie. Wewnątrz znajdziemy też 16 GB przestrzeni dyskowej, realnie to oczywiście znacznie mniej. Podzespoły, które zainstalowano wewnątrz, wraz z optymalizacją systemu przekładają się na naprawdę dobrą pracę tego urządzenia, ale wspomniane komponenty warto byłoby jeszcze zweryfikować w programie CPU-Z. A wewnątrz czterordzeniowy procesor MediaTek 8382V, GPU Mali 400 i gigabajt RAMu. A jak te podzespoły przekładają się na pracę urządzenia w grach i benchmarkach? Najpierw Antutu i Anomaly Benchmark 2. Ciekawe, czy ten tablet poradzi sobie z GTA San Andreas.
Przy okazji możemy sprawdzić głośnik. Niestety jest dosyć cichy, więc w takim miejskim hałasie nie da się dobrze usłyszeć wszystkich brzmień, które się z niego wydobywają. Ale w każdej chwili można podłączyć słuchawki. Skoro możemy spokojnie pograć w GTA San Andreas, oczywiście nie na maksymalnych ustawieniach, możemy być pewni, że praktycznie każda gra z marketu Google Play będzie działać tutaj bez najmniejszych problemów. Najważniejsze jednak, że nawet po dłuższej sesji z grami tablet nie będzie się mocno przegrzewać. Aparaty w tym modelu to 0,3 megapiksela na froncie oraz 2 mega na tylnym panelu. Może wykonamy kilka przykładowych zdjęć i zobaczymy później na technikalia.pl, jak będą te fotki wyglądały. Bardzo prosty interfejs, nie ma tutaj nic zaawansowanego, ale kilka rzeczy możemy zmienić. Tablet Prestigio MultiPad Color 8.0 3G to naprawdę bardzo interesujące urządzenie. Myślę, że od razu zwrócicie uwagę na żywe wersje kolorystyczne obudowy. Tutaj jednak oprócz tego świetnego wyglądu jest też jeden minus, bo ta błyszcząca powierzchnia jest niestety podatna na zarysowania. Na froncie natomiast bardzo czytelny wyświetlacz z rozdzielczością HD, nawet na otwartej przestrzeni. Nie będziemy narzekać na kolory czy kąty widzenia. W dodatku też bardzo płynnie działa ten interfejs. Benchmarki punktacyjnie wypadały klasycznie dla tych komponentów, ale już te bardziej zaawansowane gry też możemy sobie tutaj spokojnie uruchamiać. Pograliśmy przecież w GTA San Andreas. Mamy też wbudowany moduł 3G, możemy dzwonić, w dodatku jest głośnik i mikrofon, więc możemy w ten sposób rozmawiać z bliskimi albo w trybie głośno mówiącym. Oprócz tego Wi-Fi, GPS, Bluetooth i NFC. To może być naprawdę spore zaskoczenie, bo przecież to urządzenie kosztuje niespełna 700 zł. Nawet w cenach promocyjnych możemy dostać MultiPad Color za około 630 zł. Nie mamy co prawda autorskiej nakładki na Androida 4.2, ale jest sporo naprawdę przydatnych aplikacji. W dodatku też Prestigio Multistore, więc wyselekcjonowane aplikacje z różnymi zniżkami i 200 giga przestrzeni w chmurze, a to na pewno będzie bardzo przydatne. Bardzo ciekawy dodatek to też pokrowiec, który występuje w zestawie. No chyba najbardziej gustowny jest w białej wersji kolorystycznej. Na pewno mocno interesuje Was czas pracy baterii, więc na koniec o tym akumulatorze o pojemności 4400 mAh.
Jeżeli będziemy odtwarzać materiały wideo, to mniej więcej 6 do 7 godzin, czas odtwarzania audio do 25, a czuwanie to nawet 350 godzin. Jeżeli interesują Was nieprzerwane rozmowy, 10, a czas ładowania to nawet 4,5 godziny. No i jeszcze warto powiedzieć o surfowaniu po sieci do 5-6 godzin, więc myślę, że całkiem nieźle wypada tutaj czas pracy.